Z jednej strony.
Juhu! Halleluja! Dzięki Ci, Jezus. Jeszcze w tamtym roku siedziałbym tutaj pod parasolami i walił browary. Teraz już jestem wolny od tego. Halleluja! Jezus. W imieniu Jezus jest moc. W imieniu Jezus jest wszystko, czego potrzebujecie, ludziska. Słuchaj ta. Zbawienie jest za darmo. Z łaski przez wiarę. Za darmo. Za darmo.
Śledziki żółw.
Kiedyś w starym życiu mówiłem sobie, za darmo to i ocet słodki nawet. Może on i słodki, ale to nie ten rodzaj słodkości. To nie taka słodkość, od której psują się zęby, wypadają. To jest taka słodkość, to jest taka słodkość, która niweczy każdą zgorzkniałość. Tą słodkością to jest Jezus z Nazaretu, Jezus Chrystus, Jeszua Hamashiach. To Król Królów, Pan Panów. Przyjaciele, nazywam się Adam Partes. Narodziłem się z Bożego Ducha dziesięć miesięcy temu. Kilkadziesiąt lat byłem alkoholikiem. To był jeden z takich moich bożków. Czekałem do piąteczku, piąteczek, piątunio, sobotka, niedzielka. Taki bożek. Chodziłem na imprezy. Moja modlitwa polegała na tym, jak ktoś stawiał za małe kieliszeczki, to modliłem się, żeby jak najczęściej polewał. Polewaj, polewaj, ziomuś, polewaj. Takie były moje modlitwy. Byłem nad takim alkoholikiem, że nawet jak gdzieś tam znajdowaliśmy jakąś miareczkę do polewania, to modliłem się o to, żeby była mętna i wtedy ja polewałem, żeby na koniec ulało się za dużo, zawsze sobie więcej. Tak było przez te kilkadziesiąt lat. A teraz jestem wolny. Przyjaciele, spotkałem osobiście Jezusa w łazience, w takim niereligijnym miejscu. Oddałem życie Jezusowi. Powiedziałem: Jezu, zabierz ode mnie te wszystkie naleciałości, bo miałem, miałem jeszcze wiele innych grzechów, takich bożków tak zwanych. Teraz jestem od tego wolny. Jestem tak szczęśliwy. Przyjaciele, jesteśmy tutaj nie po to, żebyście się zapisali do jakiejś organizacji religijnej. Nie jesteśmy sektą ani Jehowymi. Tutaj są różni ludzie z różnych denominacji. Jest katolik, są prawosławni, baptyści, zielonoświątkowcy. Prawie wszystkie denominacje. Jesteśmy ludźmi, którzy realnie spotkali Jezusa, Boga, żywego.
Też możecie to mieć. Nawet dziś wystarczy, że wezwiesz do Jezusa własnymi słowami, nie jakimiś wierszykami wymyślonymi przez kościoły, nie różaniec, nie jakieś tam pielgrzymki. To was nie zbawi. To nie to. Musicie narodzić się na nowo, spokutować ze swoich grzechów, czyli zapomnieć o nich. Olać to. A wtedy narodzi się wasz duch i On wam w tym pomoże, zabierze z was te naleciałości. Ja już na drugi dzień zapomniałem, co to jest alkohol, hazard i jeszcze wiele innych takich naleciałości. To wszystko jest za darmo. Z łaski przez wiarę. Bóg dał nam tą wolę. Możesz wybrać. Albo zbawienie, albo wieczne potępienie. A jedyne, jedynie zbawienie jest przez Jezusa. Nie ma innej opcji. Żaden ksiądz, pop, baciuszka, imam będzie się modlił za was. Nic to nic nie da, nie będziecie zbawieni. Żadne całowanie ikonek, obrazów. To nic wam nie da. Zbawienie jest tylko przez Jezusa. Z łaski, przez wiarę, niezasłużona Boża przychylność. Dobrze wybierzcie, przyjaciele. Czy chcecie nadal być dzieckiem diabła, czy stać się dzieckiem Boga? Amen.